Witam, z tej strony Maxim jeden dziewięć osiem zero. Dzisiaj pokażę Wam tutiorial, jak załatwić bossa Adjudicatora w Shrine of Storm. Tutaj, jak widzicie, po wejściu do komnaty jesteśmy u góry. Ja polecam jak najszybciej zejść na dół, bo on tutaj językiem nas będzie próbował ściągnąć. Boss jest bardzo prosty, ale na wszelki wypadek ja tutaj sobie zapodam Half Moon Grass, bo jak mówię i gram, to, <laughs> to nie zawsze można się tak skupić. E, widzicie, jest grubasek, trochę taki przypomina pewną panią z Kuchennych Rewolucji z T V N-u. E, jak widzicie, po brzuszku nie możemy go za bardzo trzaskać, jedynie tutaj w tym miejscu, gdzie mu ostrze wystaje z brzucha, gdzie jest przebity, tam musimy celować, e, i uciekać na boki przed jego ciosami, e, nożem, także tutaj, e, uwaga, zobaczcie, ile energii zabiera. Dobra, wcinamy roślinkę. No i robimy swoje. Tutaj przy tym ostrzu celujemy w ten brzuch i staramy się unikać, e, jego ciosów. Jest on bardzo wolny. Widzicie ptoka mu w głowie. <laughs> To jest dosłowne I P, mieć ptaka w głowie, także spokojnie możemy go tutaj lać. On jest dość bardzo wolny, także na lajciku. No i śmigamy na boki, żeby nas nie trafił. No i robimy swoje, lejemy go tutaj po tym ostrzu. Po kilku ciosach padnie. Tylko tak jak mówię, uważajcie tutaj na, e, na te jego klepy. No, leży. I na spokojnie go lejemy. Możecie też sobie zenchantować, e, broń przed walką, więcej będziecie oczywiście brali mu energii. Także na spokojnie z tyłu, jeżeli tak stoimy, właśnie atakuje językiem, dlatego mo-, najlepiej trzymać się blisko i uciekać na boki. No ja już tu nie zdążę. No i wracamy, robimy swoje, zaraz padnie. Swoją drogą fajna kosa. No lejemy, pada. No i już będzie po nim, także bardzo prosto go przejść. No i leży. I wpada trofka, także pozdrawiam, e, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. E, Będziemy się widzieć przy następnych bossach. Na razie, hej.